Elo, widzę. Naprawdę, stęskniłem się za tą serią. Zgadnijcie jaka. Brawl Stars hakowanie. No, stęskniłem się, już tego nie nagrywałem. Z dwa sezony tego nie nagrywałem. I to jest bardzo dziwne. Jak widzieliście, teraz się inaczej nazywam to. Siema, jestem Kamil. No. I już dodali, tak się... Tak już ten... Dawno się nie widzieliśmy, że z tą serią już jest Emz, naprawdę.
I'm so overpowered.
Zobaczcie.
About this.
Już nie ma tych niebieskich postaci i to jest słabe. I tutaj jeszcze mamy ten. Chyba tutaj jeszcze jest taka jedna fajna szelka. Tak jest. No. Dobra, widzę. Zacznijmy se Leonem po prostu tak. Już jedna minuta, za chwilę dwie minuty. Też dawno nawet nie nagrywałem. Kosteczkami takimi strzelam. Widzicie, nie mamy już... Dobra. Nice. On... Kurde, D. Dobra, teraz se M zagramy. No, u mnie nie ma tego trybu niewidzialności. Zbiorę klejnotów. Nie. Nie lubię tego. Emz? Gdzie jest Emz? Na tym tylko... Na tym tylko nie mam wszystkiego, bo na wszystkie mam dziesiątą moc, zobaczcie.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Widzicie, nie? Oprócz oczywiście Emz. Emz. Mi tylko monety trafią. Co tak mało trzynaście monet i tyle. A z tego beatboxa ile dostanę? siedemdziesiąt dwa. Dobra. Zobaczymy, widzieć teraz co poradzę, bo ja gram bez drużyny. Nie, z drużyną.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Leona chyba widziałem.
Try some zombie by me.
O nie, ja tej Pam nienawidzę. Hmm. Widzę. Widzowie!
I'm so gonna win.
Mam dzisiaj pecha, to się nie gniewajcie, ale w innej tak naprawdę... Słuchajcie, tutaj mamy jeszcze na pewno czerwonego Barleya. A czerwonego Barleya już mamy od Sandy. Widzicie? Zobaczmy, co powiedzą na Crowa zielonego. Ta postać jest najlepsza, dlatego, bo najwięcej bije. Dlaczego? Dlaczego? Bo jak strzelisz, to od razu wybucha, zabiera ci po dwa razy H P, po tysiąc czy tam dwa tysiące ona zabiera. Czy ile to zabiera? Z bliska sześć tysięcy. Jak dużo dostali. Elo. No to po co się do mnie zbliżacie? Pup. <laughs> Jakie to było śmieszne. Pup. O kurde, jaki on jest mocny. Bot osiem. Uciekaj, bot jeden. O kurde, on ma... Jest! Nara. Pło, jak ja ich porobiłem. Widzieliście to piękne cudo? Tak nie umiecie na pewno. Na nagraniu.
No, ucieka. O kurde, Franka wtal. <laughs> Nie. A co? Nie, nie zdążyłem już. Nie idź tam, bo tam jest bo... Typie. Zagrałem z czymś innym. Nie no, Crowi... Uzależniłem się od Crowa, tego niebieskiego. To jest najlepszy prywatny serwer, jakby co. O, też mam zielonego w drużynie. O Boże. Trzy power cubes. Ja... Au. Nie! On jest za mocny. Jego, jego ult jest uzależniony od bota. Sorry. Levele lubię, level nie lubię. Lubię. No, no nie. Jej. Ja muszę się schować do krzaków, a on wchodzi. Po co ty wychodzisz tam, gdzie jest tam? What the f- What the fuck? Riont Bibi? What the hell? Nie biorę tej Bibi, nie podoba mi się osobiście. Czy będzie kiedyś Minecraft? Na pewno. Ale tego filmiku jeszcze nie wrzuciłem z Minecrafta.
Tam, gdzie były mody. Przetestowałem typka. Tam był chyba Polak. Dobra. Zajmijmy się. Za chwilę wrócę. Widzimy się na moim... Już jesteśmy, już jesteśmy na moim kanale. Aha. Nie później to było trzy, trzy tygodnie. Trzy tygodnie. Dobra, widzę. Zajmijmy się tego filmiku wrzucać. Bo tam były... Tam był Minecraft. Byłem tam koksem. Gdzie to było? Tak to to było. Mod. Nie, moby napisałem niechcący X D. Dobra. Ja już nagrywam dwa miesiące, widzę. Nawet sporo, no. Do której klasy chodzę? Ja chodzę do klasy już... Do czwartej klasy. Nie. Chodzę do czwartej klasy, tak. Dobra, widzę, jeśli wam się filmik spodobał... Jeśli wam się filmik taki spodobał, taki randomowy, Dla Fortnite. Dlaczego on nie nagrywa filmików X D?
Jest lajcik już? Live'ik. Siemaneczko, ziomeczki. Dzisiaj sobie zagramy z Olkiem e, w Robloxa.
Siema. Siema, siema.
Tak więc możemy zacząć. Jedziemy z tym koksem.
Kurde. Już mam tyle droperów.
No ja mam tyle.
Ja robię chyba pizzę, a ty robisz jakieś coś.
No, ty, ro- ty robisz pizzę, a ja jakby możliwe, że ja jakby no, ro- robię pudełka i, i jakby fa- farma.
Ty robisz pudełka z pizzy. Trzeba to kupić za tysiąc hajsu.
Robię farmę.
Będzie też trzeba nagrać filmik z
Też, żeby nikt nam nie wbijał.
O, no to kupię.
Robloxa, widzę. Bo też mam Roblox na telefonie, ale na
Czemu to kupić?
Dobra, siema, ty my dopiero zaczęliśmy już.
kamerce to nagram. Ja, ja, ja mam z tego skina, widzę. Ja mam,
For a fifty-year-old goth bitch with fake nails and fuck you talking.
ja mam tego skina Ghoul Troopera, który jest rakietnicą.
I gotta have them bags under her eyes, you know what I'm saying? A real working class hoe. Billy! Ripping and dipping it. All I've been getting is cream, so I'm whipping it. Counting up commas, I think that I'm getting it. Thought I'd be broke, but I guess I'm the opposite. Jumping this bitch, going straight to the top and shit. Hey, straight to the top of shit. Yeah, straight to the top of shit. Straight to the top of shit. Hey, yeah. Bad little bitch, and she giving me top of shit. All of these haters just jump the fuck off my dick. If you don't like my shit, find a tall cliff and just jump the fuck off the shit. Yeah. Almost got a milli that shit like, whoa. If you bad bitch, I might suck your toes. If you little thick, I might suck your rose. Yeah, hey. Bitch, like, damn, you the fucking man. All around the world, yeah, my shit's the fucking jam. Running up a check, ay, I'm getting to the band. Still got bad bitches rolling blunts in the sand. Hey, what? Bitch, I might be out here shopping with your granny. You don't know what the fuck I'm doing. I don't give a fuck, I'm ignorant. Ignorant. Try to tell me I ain't making it, yeah.
dwadzieścia osiem subskrypcji, on ma serio więcej ode mnie.
I don't give a fuck, still sad as shit. Got a goth bitch that's under my dick. But I ain't gonna hit it, I'm lazy. Fuck the bad bitch named Daisy. Hey, sipping on tea with your lady, yeah. Bring the MILF hoes to the party. fifty and up, get it poppin'. Damn, Billy just went thrift shopping. Hey.
Dzisiaj zagrałem w Fortnite'a, jak widzieliście. No hej. Dzisiaj zagramy w Fortnite. No cześć. Tak więc dzisiaj zagrałem w Fortnite'a, jak widzieliście we wstępie. Zagramy sobie solo. A więc widzimy się już w gierce. Yy, Okej, widzimy się jednak, jak już wyląduję. Dobra, my już lecimy. Tak, lecimy na dziele. Dobra. O, lama! Lama, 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 moja. Dobra, może to nie jest taki najlepszy pomysł. Się zabuduję. Widzimy się, jak już wypiję beczuszkę. Na, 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 na.
Dobra, pa widzy.
Dobra, idziemy na typa.